Da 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 da. Eagle double G.
Witajcie w moim kolejnym odcinku z Q&A. W dzisiejszym Q&A będziemy czytać pytania, które mi zadawaliście. No więc tak, najpierw zacznijmy od użytkownika o nazwie bloket.pl. Już czytam te jego pytania, tylko to muszę znaleźć je na YouTubie. O, bo ja będę z komputera czytać tak jak w zeszłym Q&A. Czekajcie. Jezus. O, czekajcie, tak. I tak, o, idealnie, czekajcie. Czekajcie. Czekajcie chwilę. No, już jestem, no to więc tak, będziemy czytać pytania od blokada.pl i tutaj tych pytań dał 15, więc będziemy mieli co czytać. I on mi chyba tyle dał, ponieważ ja mu pod tym, bo ja mu dałem tam chyba 30 ileś pytań, to teraz mi dał też 15. O, coś za coś, dobra, no to czytamy. Pytanie pierwsze. Co cenisz w ludziach? Ja cenię, no, ważne, żeby dla mnie było w ludziach to, że są mili, fajni. Fajnie też by było, gdyby się grami interesowali. To cenię w ludziach i żeby w ogóle byli fajni, czy tam jeszcze, żeby byli ci przyjacielscy i żeby w ogóle nie byli chamami. No to to cenię w ludziach, co cię w nich odpycha. Najbardziej odpychającą rzecz w ludziach to jest konfidenctwo, czyli skarżenie. Ja nie lubię, jak ktoś jest konfidentem, bo coś zrobisz, o nie, on musi powiedzieć, musi, bo jak nie powie, to mu coś się stanie. Tak. Posika się, to mu się stanie z konfidentami. A jest taki wiersz. Śmierć arcykonfidentom! Czyli to zdanie też ma jakiś sens, no więc nie lubię, jak ktoś jest konfidentem w ogóle. I w ogóle, czy mnie jeszcze odpycha, no to, że są nieprzyjacielscy, w ogóle są tacy źli, to mnie w nich odpycha. I trzecie pytanie, jakie zwierzęta lubisz? Lubię psy, myszoskoczki, gryzonie, oprócz tych łysych świnek morskich, nie wiem jak to się nazywa. Faraona lubię, on sobie tam w klatce siedzi, odpoczywa. Co jeszcze lubię? W małym stopniu koty, ale tylko w małym. Co jeszcze, jakie zwierzęta lubię? No dużo jest tych zwierząt, na przykład nie.
Ble. Dobra, i w ogóle dużo zwierząt lubię. No to czwarte pytanie. Z jakim zwierzęciem się kurde, czekajcie, bo to jest jakoś niewyraźnie napisane. Dobra, to pytanie damy na koniec. Pytanie piąte. Chciałbyś być jakimś zwierzęciem? No, zwierzęciem to ja bym nie chciał być, bo zwierzęta nie mogą mówić i w ogóle, a taki człowiek to może coś powiedzieć i w ogóle człowiek ma więcej funkcji niż zwierzak, więc bardziej wolę być człowiekiem. Jakie książki lubisz? Mam swoje ulubione. Ja lubię takie książki przygodowe i gdzie jest dużo akcji. Masz swoje ulubione? Nie. Jakie lubisz filmy? Na przykład Szybcy i Wściekli, Need for Speed też jest taki film. Gliniarz z Beverly... Nie, jak to się nazywało, czekajcie. A, już pamiętam, Gliniarz z Beverly Hills, taki bardzo stary film, ale fajny. Polecam. Czekajcie. No i takie lubię filmy, gdzie jest dużo akcji, jest dużo pościgów, jest jakaś fabuła, takie kryminalne, takie. To dobra, co dalej? Masz ulubionego aktora, aktorkę? Za co ich lubisz? Aktora lub aktorkę to nie mam ulubionych. A za co lubię aktorów? No za to, za poczucie humoru. Za poczucie humoru, za co jeszcze lubię? Za to, że są dobrzy, że są po tej dobrej stronie, za to lubię tych aktorów. Lubisz poduszki? No, na poduszkach też śpię i ja lubię poduszki. Zależy jakie. Bo niektóre mogą być miększe, drugie twardsze, ale ogółem lubię poduszki. Dziesiąte pytanie. Masz jakieś pluszaki? Mam, ale w piwnicy. Dobra. Pytanie 11. Jak zacząłeś nagrywać? Najpierw zacząłem nagrywać Minecrafta na PS3, które sobie o tam stoi sobie na moim stoliku z Ikei. I dobra, mnie o stoliku będziemy gadać i w ogóle Minecrafta zacząłem nagrywać, a teraz już nagrywam inne gry. Driver nadal się nie znalazł. I Uncharted to ja kiedy indziej nagram. No dobra, teraz 12 pytanie. Wolisz gorąc czy zimno? No ja bardziej wolę gorąc, ponieważ można się opalić, bo lepiej być opalonym niż nieopalonym. Jak jest zimno, no to zimno jest. Dobra, kola czy woda? Oczywiście, że kola.
No, woda ma bardzo słaby, intensywny smak. Jeżeli chodzi o smak, to kole. No i kole. Ale bardziej wolę Pepsi. Ale w sumie to jest podobne. Czekajcie, co to jest? Spacer czy bieg? Bieg, bo ja lubię biegać. Lody czy koktajl, to koktajl. Telewizja czy telefon? Telefon. I teraz normalnie najlepsze pytanie ever. Nie wiem, Bloket.pl to on chyba płci nie umie rozróżniać. Posłuchajcie, ale chyba, nie wiem, chyba to dla jaj rzucił. Dobra, pewnie umie rozróżniać, tylko tak dla żartów. Rozumiem cię, rozumiem, też lubię żartować. Krótkie spodenki czy leginsy? Face palm! No więc tak, jeżeli chodzi o ten temat, to leginsy to dla dziewczyn są, więc już wolałbym te krótkie spodenki. No i już te, czekajcie, które to? 11, 12, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, o nie. Nie, źle liczę, dobra. Następne pytanie po prostu. Co byś zrobił, jakbyś musiał usunąć kanał na YouTubie? Bym skoczył z dywanu. No i w ogóle nie chciałbym usuwać konta na YouTubie, ale gdybym musiał, to próbowałbym nie usuwać. Ale i tak nie chcę usuwać konta na YouTubie. Ja nie wyobrażam sobie życia bez YouTube'a. Ja nie usuwam tego kanału. Dobra. Wolałbyś usunąć kanał na YouTubie czy na Facebooku? Szczerze to na Facebooku. Dobra. No i od blokada to... A, jeszcze... Nie, to na końcu. No to jeszcze takie jedno pytanie było. Tu z pamięci mówię od użytkownika Piłka Nożna i on zadał takie... I on... Nie wiem, kto to jest. I ten ktoś i ten Piłka Nożna zadała jakieś pytanie, na przykład, czy masz żonę? No więc tak, żony nie mam. Rozumiem, że to pytanie też dla żartów. Żony nie mam, nie mam żony, nie mam dzieci w ogóle. Dobra, no to coś jeszcze tam jakieś chyba jeszcze pytanie było. Nie, to wszystkie. No i uwaga, ostatnie pytanie, z którego nie mogłem się rozczytać, czekajcie. No już wreszcie odczytałem to pytanie i to pytanie brzmi: z jakim zwierzęciem się utożsamiasz?
Tego niestety nie wiem, ale może kiedyś ci odpowiem. No dobra, no to w tym odcinku byłoby to już na tyle. No to a, bym znowu zapomniał powiedzieć, no to ogłoszenia, więc z moich ogłoszeń tak. Pod takim, no pod vlogiem z odcinka 11 mówiłem wam, żebyście mnie subskrybowali na te 50 subów, tak? Bo ja mam zamiar zrobić plany i ja nie kłamię, ja nie kłamię, ja mówię prawdę z całego serca. I ja te obietnice, co ja tam mówiłem, to ja naprawdę spełnię. Słowo. Ale słuchajcie, mnie, wiecie co drażni, bo gdy jeszcze nagrywałem tego vloga, to ja tam miałem 47 subskrypcji. A teraz dzisiaj sobie patrzę na telefonie. Ła, jakieś 45, co wy nie rozumiecie? Macie klikać te czerwone przyciski, a nie cofać. Macie klikać. Macie kliknąć i to zostawić i tego nie ruszać na wieki. I macie w ogóle tego nie klikać, tylko macie kliknąć i koniec. Koniec, koniec. Wy chyba nie rozumiecie, co znaczy subskrybować. Ale słuchajcie, no kliknij ten czerwony przycisk. Daję ci słowo, że to naprawdę nie boli. No. No dobra, no to w tym odcinku byłoby to już na tyle. No to trzymaj się. Piona!
I want everybody on the right side. I feel so good. Right about now. Give me some more. I want the bombardment.